Siema, w dzisiejszym odcinku farbujemy włosy. Ja w ostatnim odcinku mówiliśmy, żebyście zasubskrybowali kanał, więc subskrybujcie, bo będzie następny odcinek. Gdzie jest farba? Dobra. Yy, tutaj będziemy farbować włosy. Na taki kolor niebieski. On podobno y, spray of the joy glow in the light, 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 czyli świeci w ciemności. Y, też zobaczymy to dzisiaj. Dobra. Żeby mi do oczu tylko nie poleciało. Już mi poleciało do oczu. Dobra. O Jezu, jakie to jest. Bym dał wam powąchać, jak to śmierdzi. Tak wygląda już. Dobra. Dobra. Kamerzysta mi pofarbuje jeszcze trochę. Ja będę trzymał kamerę. Ucho będę miał niebieskie. O Jezu. Patrzcie, jak mi pomalowała ucho. Dobra, czekajcie, dajcie to. Trochę tutaj. No i sobie już sam się pomalowałem. No, tutaj ja się pomalowałem, ale to się... To się nie wyschło. Dobra. Niebieski Kacper. Tutaj mam?
Mm-mm.
To tutaj jeszcze, tu o...
Tu już chyba sprayu nie ma. Tu z tyłu też robić? Nie, tylko tutaj o. Tu jeszcze. Weź mi tu pomaluj. Dalej, dalej. No mamo! No, jakie to zimne! Jakie to zimne! O Jezu, krew mi leci, patrzcie. Krew mi leci z ucha. Dobra, tak wyglądają te włosy. Dziękuję. Dobra, zaraz sprawdzimy, czy to będzie... Daj mi to. Tu z góry najwięcej. <laughs> Co? Tu leci mi? Co jak nie? Nie le- tu mi nie leci. Tak?
Nie.
Ty jesteś... O, mówiłem. Ubrałem taką bluzkę, żeby sobie nie pofarbować, a tutaj patrzcie. Gdzie to jest? Tutaj, o no. Dobra, umyję ręce i tutaj te... No fajnie, teraz chyba tego nie domyję. Dobra, trzeba to mydłem tutaj wziąć. O. Dobra. Tego chyba nie doma... Ała, ale gorąca woda. Czekajcie, tutaj o, trzeba, o. Trzeba ucho teda. Żeby nie mieć brudnego. Tu mam ucho brudne. Dobra.
Kasper, to z tych pomarańczy jutro Lu- Lukowi zrobisz, nie?
Tak, zrobię sok, dobra. <laughs> Dobra, nie przejmujcie się tym. Dobra. Gdzieś jeszcze mam tutaj brudne na ucho?
Mm-mm.
No, cię...